W tej chwili trwają już właściwie ostatnie przygotowania do premiery Moralności Pani Dulskiej. Dzisiaj mamy drugą generalną, jutro trzecią. Trzymajcie za nas kciuki, a wszystkich Radomian bardzo serdecznie zapraszamy do teatru. Jest to komedia, ale myślę, że po obejrzeniu skłoni Państwa na pewno do jakiejś refleksji i zobaczymy, ile w nas tak naprawdę jest dulszczyzny. Serdecznie zapraszam 19 maja o godzinie 19.
Ale kto wiatr sieje, ten burzę zbiera. Hanka! Chcę mam ciebie, co ja zrobię? Ja się z Hanką ożenię!
Jezus Maria!
Mamo, mamo, przebacz im, błogosław! Odczep się!
Hanka! Rzuć tę łapę! Zostajesz tutaj na zawsze!
Kiedy mi pani wypowiedziała?
Zostajesz, ja się z tobą ożenię!
Rany boskie!
Ja na to nie pozwolę!
To na nic, to się na nic nie zda!
Zbyszko, upamiętaj się!
Felicja! Felicja, ty widzisz, jaką twój syn daje nam synową! No, ty ojciec, no przeklnij go, powiedz, może się upamięta!
To na nic! Tak będzie! Niech raz taka szpetota unurza się we własnym błocie.
Jezus Maria, jak mnie kto spyta, jak moja synowa z domu.
To powie mama, że nie z domu, ale z chałupy. Hanka, padnij do nóg i proś o błogosławieństwo.
Proszę pani, ja przecież wiedziałam.
Felicja, odezwij się!
No, chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich na najnowszą premierę Radomskiego Teatru Dramatycznego. Moralność Pani Dulskiej w mojej reżyserii, scenografii i kostiumach Zofii de Ines. Jest to inscenizacja, która, jak mnie tutaj wiele osób pyta, skierowana do wszystkich. Jak to klasyka, jest zawsze aktualna. Klasyka opowiada o ważnych problemach człowieka, jego zderzeniu się z rzeczywistością. I tutaj moją myślą przede wszystkim stawiałem sobie za zadanie wydobyć konflikt pokolenia, buntu młodzieży zawsze przeciwko porządkowi, który zastaje. I w tym wypadku Zbyszko jest jakby przedstawicielem I dla tych, którzy pamiętają może tango, tam Artur się buntuje w Mrożku, tu nasz Zbyszko nie zgadza się z tym i chce dokonać swoich przemian. Czy mu się to uda? Zapraszam do lektury i do teatru, który myślę, że pomoże w tej lekturze ze swoją dynamiką, ze swoimi emocjami i podpowie, jak spróbować postawić przed sobą lustro, w którym każdy może się przejrzeć i zapytać sobie siebie, na ile dulszczyzny jest w nim. Jest to moja pierwsza realizacja w Radomskim Teatrze. Jestem mile zaskoczony zespołem, wspaniale na poziomie zawodowym. Energia w zespole jest bardzo twórcza. Aktorzy wspaniale dają coś od siebie. Ja ich prowokuję, a oni to wypełniają.